Cześć, dzień dobry, witamy się w kolejnym vlogu. Dzisiaj dostaliście poprzedniego. Dzisiaj mam urodziny. Z mężem nie rozmawiam, bo miał 2 miesiące na prezent dla mnie i wczoraj kazał mi jeździć. Ale wczoraj dostałam urodzinowe paznokcie, bo byłam właśnie... Mówiłam wam chyba pod koniec poprzedniego vloga, bo kończyłam, że na urodziny dostałam paznokcie. Od mojej Marzenki powiedziałam właśnie w poprzednim vlogu, że dostałam od mojej Marzenki jaki prezent. Patrzcie się. Jestem starą babą, prawda? Bardzo chciałam. Mam szklany garnek. To taki wiecie, będę miała no, zupę na drugi dzień. I to wiecie, to tu będzie, no nie? I tak będzie wszystko widać. Tak. No i te paznury dostałam na urodzinki, także jest dobrze. Dzisiaj też, 2 października w swoje urodziny, nie mówiłam wam o tym, bo nie chciałam zapytać, bo zapraszać, właśnie bardzo denerwowałam tym. Byłam na komisji lekarskiej w ZUS-ie, czy moje L4 jest, bo ja jeszcze mam do 8 października L4, czy moje L4 jest zasadne? Jest zasadne. Ja jej powiedziałam, z panią rozmawiałam, że ja już chcę wracać teraz. I ona z ZUS-u do mnie, żebym się zastanowiła nad tym, czy ja chcę już rzucić. Że ja mówię, że już zaczynam chodzić, że po prostu pas sobie kupiłam na tą przepuklinę, że będę ważyć. I ona mówi, dobrze, niech pani chodzi jak najwięcej, wszędzie niech pani sobie chodzi, ale pani nie wolno dźwigać, pani nie może jeszcze iść do pracy. No, ale ja wracam w przyszłym tygodniu już, także wiecie. No, także byłam na komisji lekarskiej. Pani doktor powiedziała, że jak najbardziej zasadna. No. Moja lekarka też mi powiedziała, że jak będę jeszcze potrzebować, to żebym jeszcze się zgłosiła, ale ja już chcę wracać do pracy. Także do 8 mam L4. I czy jeszcze tydzień tak naprawdę, no i 9 chcę iść na badania, no i już wrócić, bo już mi się bardzo tęsknię też za moimi dziewczynami. Także wiecie, już wystarczy tego dobrego. No, ja jako, że mam dzisiaj urodziny, idę poskładać, bo z nerwów rano ja się tylko wymalowałam i wyszłam na tą komisję lekarską. Więc po prostu idę poskładać, nastawić pranie, jak to wiecie, w urodziny, bo pan musi poleżeć. Także ja idę popracować troszeczkę, zanim Igor wróci. No. Widzicie, ja muszę iść popracować, bo pan jest bardzo zajęty.
Chodzę.
Także birthday girl idzie sprzątać. Jarek musiał odkupić swoje winy i to oczywiście nie wpadł na to sam. Ja mu musiałam to powiedzieć, przypomnieć w ogóle. Bo kupił mi rzeczy z Bolesławca, bo ja chciałam Bolesławca misę. Tylko kupił mi Po pierwsze nieładne, znaczy dobra, ale coś, co nam się w ogóle nie przyda. A wiecie, ja mu mówiłam o misie, ja wam pokażę, jakie zastępstwo mi kupił. To jest tegorocznej pepkowej świątecznej, a ja chciałam takie coś tylko z Bolesławca. Z dzióbkiem. I jak już tego nie było, bo mówiłam mu to 2 miesiące temu, wysyłam mu strony internetowej, na której były te misy. 2 miesiące temu. I mój Jaruś się wczoraj, dzień przed moimi...
Bo myślałem, że będzie to. Skąd ja mogę wiedzieć, że w Bolesławcu już tego nie robią?
Nie wiem, ale ja już ci tyle lat mówię. Ja ci tyle lat mówiłam.
To jest 2, 3 sklepy w Krakowie. Z tego 2 na jeden wliczę.
Ale ja ci już 3 mówię od 2, no ale to ty nie myśl, bo ci to nie wychodzi, już ci to tyle lat mówię.
Ja myślałem, że pójdę do sklepu i se kupię w sklepie.
No i wiecie, i chociaż jakby kupił, wiecie co, nie wiem, ja mu pokazywałam, patrzył wtedy na mnie na sklepie, co mi się podoba, wiecie o co chodzi.
Tobie to się nudzi czasem.
Kupował jedną rzecz, patrzył, o patrz, to jest fajne. Ja mówię, po co mi na oliwę? Mówię, ja mam na oliwę, nie będę takich z tego Bolesławca, nie chcę na oliwę. Nie. Kupił małego takiego pierdzioszka, co można tam... Daj to Jarek rzeczy, pokaż. Oliwę. To będzie po prostu na ozdobę sobie stało. Drugo patrzyłam, pani mi pokazywała i mówiłam, że piękna misa. Po prostu bez łapki, ale taka duża misa, żeby było na ciasto, wiecie, na takie rzeczy.
Lody.
Igorku, nie. I ten. Mógł ją kupić. Trzecia rzecz, którą mu mówiłam, że po misie, następną rzecz, którą bym chciała z Bolesławca, bo ja teraz jestem chora na Bolesławca, to jest taka solnica na ścianę, że ją możecie przywiesić, wiecie? Może gdzieś znajdę zdjęcie, o co mi chodzi i o tą misę i tu wam pokażę po prostu tą misę, o jaką mi chodzi i, przepraszam, tą solnicę, którą widzieliśmy w tym jednym sklepie. To była na Starowiślnej. Na Starowiślnej. I była piękna solnica, nawet do Jarka mówiłam, patrz, piękna solnica, następne co nie możesz kupić, to będzie solnica. I wiecie, zamiast chłopak po prostu, no, zjebał sprawę, powiedzmy sobie szczerze, nie pierwszy raz i znów nie kupuję coś, co bym chciała, tylko po prostu kupię na szybkiego jakieś gówienko. No taka prawda. No i powiedz, przyznaj mi rację.
No szybkiego nie, ale...
No jak nie, wczoraj Jarek latałeś po sklepach i kupowałeś. I wiecie, i za chociaż kupić coś, co wiedział, że mi się podoba, tak? I wiecie, coś, co bym chciała. Kupił tak, no od pierdol się, wydał 3 czy 4 stówki na coś, co będzie stało na... Możesz odsłonić? Na coś, co będzie stało tam na górze.
Ładnie wygląda na dekorację.
Ty też możesz być dekoracją, jak cię w parafinie utopię. Pokaż to, ściągnij.
Ja będę jak Józek Stalinku?
Nie, ty będziesz tak w takim słoiku i tam będzie właśnie ten, o takie co...
No, bo w takim mi się mogłabyś mieszkała.
I ja rozumiem, może to być ładne. Mi akurat ten wzór się nie podoba, bo mi się troszkę inne wzory podobają.
Możecie napisać, czy wam się to podoba.
Ja lubię pstrokate rzeczy, ale po
Pstrokate, czyli jakie?
pierwsze, a po drugie, na co mi to? To jest tylko na ozdobę, na mleko? Ja nie wiem.
Kurwa, już jest na mleko. Kompoty mogę w tym trzymać.
Kompoty, tu jest ile litr?
Litr. I pokaż drugie. Mówiłam mu, on chciał mi na olej kupić rzeczy takie, wiecie co? Powiedziałam, że nie, bo mi tego niepotrzebne. Nie, już wolę jakąś miseczkę, jakieś ten. I druga rzecz.
Ale to jest takie, dawniej tak robili, były takie.
Ale co mnie to interesuje? I wiecie, i nie kupił nic pode mnie, to były moje urodziny. Więc dzisiaj właśnie kupił mi to i musiał niestety odkupić swoje winy. Więc kupił mi to, kupił mi nagrywarkę.
Powiedz, co masz.
I jutro wam pokażę, bo jutro dopiero odbiorę to, co musieliśmy jechać. I zamiast wydać, no przypuśćmy te 4 czy 5 stówek na Bolesławca, 400 zł. 400 ile złotych kosztowała ta misa, co ja chciałam, a cukiernica 250. To zamiast 250 na tą solnicę, no bo okej, to wydał 1300. Ale to zobaczycie jutro, co się kupi za to. Także sorry, winę tu. Może następnym razem będziesz pamiętał, co? To już będzie nasz szósty rok razem. Kurwa, będzie 6 i...
Jak szósty?
No prawie siódmy wtedy będzie rok razem.
Jak od 2000, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty.
No dobrze, w styczniu będzie 6 lat.
No.
No to w październiku już będzie prawie 7 lat. Więc może w siódmym...
A prawie to jest duża różnica. Jeszcze 5, 6,5 będzie w październiku.
Tak, 6,5. Także wiecie. Może go jeszcze zobaczycie na kanale. Jak nie, to nie dopytujcie, gdzie jest, ok? Dobra, muszę jedną rzecz jeszcze mu zwrócić honor, bo mi kupił piękne kwiaty. To mu zwracam honor. Piękne. I powiedział, że musi być jeden słonecznik. Do pani powiedział, że ma być bukiet, gdzie chociaż jeden słonecznik jest, ponieważ jego żona wpieprza słonecznik. Nałogowo, także mam ze słonecznikiem. No, także, ale nie, kwiaty są piękne, nie mogę powiedzieć. Piękne. Mam nadzieję, że będzie mnie coś widać. Mamy parę dni później, chyba z dwa. Ja wczoraj przepadłam z tym moim prezentem urodzinowym i prasowałam wszystko Igorowi. I wszystkie ściereczki sobie poprasowałam. I jesteśmy teraz pod McDonaldem. Kupiliśmy coś. Śmiałam się, właśnie wysłałam do mojej Marzenki wiadomość, że nawet McDonald's nas śledzi. Patrzcie się, co jest w Happy Mealu. Ej, normalnie wiecie, ja i Marzenka mamy hopla. Ja już miałam wcześniej. I co to jest? Aha, patyczek do kawy. Ja jestem grzeczna, nie miałam na nic ochoty, więc mam gorzką kawę. Latte, bo ja wolę gorzką.
Ej, nic nie chciałaś.
No nic nie chciałam.
No właśnie.
No, no nie chciała, bo mamie szkoda żołądka na to. I ten, jak to się nazywa? I właśnie śmiałam się, mówię, kurde, wszędzie nas, no bo ja na przykład od dłuższego czasu oglądam tylko seriale koreańskie. I wiecie, to muszę być skupiona.
Bo muszę... O Jezu, jakie niedobre. Bo muszę czytać, no nie? A podjechaliśmy tutaj po kubeczek, ten drewienko miałam.
To mnie dobre.
Czekajcie, zobaczymy, czy kawa dobra, bo ona mi przestygła. Dobra kawa. Bo byliśmy obok tutaj na Wielickiej jest sklep.
Piciu. Jeszcze pani mi coś dała.
A, pani ci coś dała, no. Co ci dała? Wiatraczek ci dała. Tak, a jak to się nazywa? Proszę, soczek. Igor ma kurczaczka po prostu.
Co?
Kurczaczka, mówię, że masz z tym. Obok jest sklep z rzeczami do tortów. Ja w przyszłym tygodniu będę miała mało czasu, jeśli chodzi o coś na zakupy, bo tak w poniedziałek mam lekarza, wtorek bym miała taki tylko wolniejszy. W środę tata wychodzi ze szpitala, bo w poniedziałek razem ze mną idzie. Czwartek, piątek już badania i praca. A w sobotę są urodziny Igora. Także kupiłam sobie masę i poszłam na łatwiznę masę cukrową, żeby podpiąć tam rzeczy na torcie Igora.
Mama, popatrz się na kamerę.
Takie chciał Igor. No. I Igor sobie wybrał te same co rok temu balony. I ja jeszcze sobie wzięłam tylkę.
Mama, mama.
No. Aha, już myślałam, że tylko... Czekaj, nie! Źle mi podajesz. O, jest.
Jak ja ci źle podaję?
Aha. Wiecie co? Po prostu te same balony co rok temu. No, także kupiliśmy, że miałam tylkę do pączków. Bo nie miałam takiej tylki, wiecie, żeby pączki ładować. Także... Dobra, jedziemy teraz już chyba do domu. Może tylko warzywniak zahaczę i do domu, bo trzeba posprzątać. Dzisiaj sobota. Także sprzątamy, a ja się wyłączam, bo będę grać sobie z synem.
Co grać?
No w co gramy cały czas na punkty?
A, no. No.
No, szukamy różnych marek samochodów i wyszukujemy je na drodze i kto ma więcej punktów. Na razie nie wiem, jak to jest, cały czas mój syn ze mną wygrywa. Wróciliśmy do domu i odłożyliśmy tylko rzeczy.
Nie ma mnie.
Nie macie? Igor mnie się chował. Idziemy szybko do Biedronki po marmoladę, bo chcę zrobić co? Rogaliki.
Rogaliki. Co? Rogaliki?
Znaczy jutro będę robić, bo w niedzielę rodzice przyjeżdżają, żeby tatuś miał do szpitala. O, a u nas mamy tutaj orzechy i gołębie, jak mnie widzą.
O, tutaj jeszcze jeden.
No daj. To widzicie, one zawsze podchodzą, bo wiedzą, że ja im robię tak. O. Widzicie? Ja im otwieram. I już mnie chyba poznają, bo się mnie nie boją.
Czemu?
O, tam im wcześniej otwieram, to już widzę, że żarły.
Nie uciekają.
No nie uciekaj.
O, tutaj jeszcze.
Tak, chodzimy i szukamy orzechów, żeby im rozbić. Widzicie?
A Jeszcze.
A ja im się tak staram z boku drogi to robić, żeby ich samochód nie przejechał. Takie mam dobre serduszko.
Jak one się nazywają gołębie?
Gołębie.
Gołębie.
Gołąbki.
Gołąbki.
No.
A nie gołębie.
A nie widać Igora, tu jest. No my przyszliśmy, pokażę wam taki szybki. Ej, wiecie o tym, że miałam iść po marmoladę i po co? Mąkę. Nie zapomniałam tych dwóch rzeczy, kupiłam. Ale po drodze jeszcze wiecie co, a jest pierwsza. Jest, no byłam 5 po pierwszej, byłam w piekarni u mnie. I jedyne co zostało, no bo wiecie, ja mało chleba używam, ale Jarek, to tu mi tak, wczorajsze została połóweczka, jeszcze jest. Czego? Tego bez drożdży biedronkowego. Tu kupiłam taki właśnie z tej naszej piekarni. To jest piekarnia, napiszę wam, bo teraz sobie nie przypomnę. To jest pół. Taki kawalątek dla diabetyków. I dwie bułki kupiłam grahamki. Jedna po prostu z ziarnami, druga bez. Także mamy to. Kupiłam tak, dwie figi, jajka, no bo stwierdziłam, że mamy tam mało tych normalnych jajek, bo wiejskie to wiecie, to tak jak dzisiaj rano z Igorkiem jedliśmy jajeczniczkę, to na to są wiejskie. A takie, wiecie, do <laughs> ciasto zwykłe. Chociaż ostatnio jak robiłam naleśniki i brakło mi zwykłych jajek, takich kupnych, i miałam te wiejskie. No i mówię, dobra, wezmę. I zrobiłam z wiejskich następną porcję. I jak pierwsze naleśniki były białe, tak z tych wiejskich to były żółciutkie. No masakra. Dokupiłam jeszcze tak, Igorowi taką książkę z dinozaurami, 1000 dinozaurów. On lubi o dinozaurach, wiecie, jak to się nazywa i w ogóle. I tu jeszcze musi je znaleźć i powklejać. Także myślę, że taką dość ciekawą książkę mama mu kupiła. Kupiłam też takie spody do pizzy, bo ja robię taki coś, przedzieram to na pół, daję do airfryera, na to daję, nie wiem, właśnie chcę wypróbować, bo od koleżanki dostałam taki sos paprykowo ten. Ona mówi, że daje zawsze na pizzę, więc spróbujemy. Bo jak nie, to ja przeważnie daję muti ten taki sos. Kupiłam w promocji majonez dekoracyjny. Wiecie, i tak będę musiała kupić, aha, bo chcę, wiecie co zrobić? Jajka, pastę jajeczną z tych świeżych jajek właśnie na kanapkę, bo to ja lubię i Jarek lubi, a dawno nie jadłam. A wraca mi ochota na jajka, bo ja przez tą operację i to wszystko Straciłam ochotę na jajka. Czekajcie, otworzę, bo grzeją u nas. Ja chyba mam kaloryfery za bardzo rozkręcone. I przed chwilą uchyliłam balkon właśnie. Muszę trochę poskręcać na pewno w sypialni. Przyskręcić, bo mam chyba wszędzie piątki. <laughs> Burżuazja. No i jest, normalnie się wchodzi z klatki, to takie, wiecie, ciepło wchodzi. Od razu. I o czym ja mówiłam? A, no, o tym dekoracyjnym, bo właśnie na takie rzeczy. I ja na przykład, jeśli chodzi o na kanapkę, czy ten, winiary. Ale jeśli chodzi do sałatki, którą będziemy robić w przyszłym tygodniu, bo wiadomo, Igora urodziny, to sałatka jarzynowa musi być, to tylko kielecki. Takie rozdzielenie. I drugie Igorkowi mama kupiła za 20 zł. Czekajcie, te dinozaury były za ile? Też za 20 zł. Ej, no super. Patrzcie się, grube. 1000 dinozaurów. Fajnie to zrobione jest. I tu macie pełno naklejek. Za 20 zł. I drugiemu kupiłam elementarz, poziom pierwszy. Matematyka. Bo jak wiecie, ja go męczę. Także mamy tutaj matematykę. Co się stało? Chodź do mnie. Czekajcie, bo siedzi i płacze. Szliśmy po drodze po klatce, uderzył się w głowę, bo wiecie, szalał i chciałam mu pomóc, to nie się wyrwał. Jak poszłam, to zaczął płakać. Teraz siedzi i płacze. Chodź. Co się stało?
Nie mogę.
Co twoje te?
Boże.
Co?
Boże,
I o to płaczesz? Zamiast do mamy przyjść i powiedzieć? No, także mam też elementarz i Igor sobie jeszcze wybrał, była promocja 3 + 1 gratis. Jakby miał tego mało. Ja nie wiem, czy on normalnie zasłużył, bo on jest tak niedobry, wiecie, tak krzyczy. 4 autka ma. Znaczy on jest kochany, wiecie, tylko no wyje teraz. Mąka. Pamiętajcie, jedyna słuszna mąka to jest ta zielona. Marmoladę, nie zapomniałam. Chociaż powiem wam, że bardzo długo chodziłam i szukałam marmolady. Dopiero się zapytałam i powiem wam, że nie powiedziałam, że to jest będzie przy czekoladach. Szukałam, wiecie, przy budyniach, przy takich rzeczach do ciast różnych. Nie, to było przy czekoladach i przy cukierkach na wagę, jak coś w Biedronce. A, i ta wieloowocowa jest bardzo dobra. Także mamy pieczarki, bo ja kupiłam te spody, to kupiłam pieczarki. Ja kupuję te mini, jak tak nic nie mam w planach, wiecie, zrobić stricte pieczarkowego, to kupuję te mniejsze opakowania i mniejszą gramaturę tych pieczarek, żeby zeszło. I coś, co kupiłam dodatkowo, właśnie te figi.
Napój proteinowy. Szukałam jakiegoś innego, ale był albo słony karmel, tylko i wyłącznie do wyboru. Nie było innego smaku, jak patrzyłam. Był tylko właśnie czekoladowy lub słony karmel. Nienawidzę słonego karmelu, więc padło na czekoladowy. A chciałam jakiś, nie wiem, tam w filmie używali bananowego. Właśnie taki coś, taki zwykły smak chciałam. Czy malinowy jakby był, to też by było fajnie. Ale niestety przepatrzyłam, nie? I do tego śnieżka. I robi się dobry deser proteinowy. Nie wiem, czy go dzisiaj będę robić, czy jutro, więc będziecie mieć albo w dzisiejszym vlogu, albo w następnym vlogu, bo zobaczymy, ile będę miała już materiału, także, bo chcę, żebyście mieli często te vlogi, także wiecie, ja to tak już dzielę. Także będziecie widzieć właśnie. To ta Kasia dziś z Eski Kasia robiła, znaczy jej chłop to robił. Także ubijali to razem, do tego właśnie figa. Ja jeszcze dam parę malin i myślę, że będzie taki deserek. Taki wiecie, i proteinki będzie i wszystko. No jedz sobie. Igor przyszedł właśnie z tym McDonaldem. Pokażę Wam jeszcze te dodatki, co kupiłam na tort. Mi się, nie wiem, czy Wam pokazywałam. Kupiłam taki ciemny barwnik. Ja przeważnie z tej firmy kupuję. Powinna mieć jeszcze jasny, bo w tamtym roku Igorowi robiłam jasny niebieski na górze. Też Wam pokażę zdjęcie tortu Igora z tamtego roku, jaki robiłam. Taki piękny. I właśnie był ten niebieski i zielony. A teraz on będzie niebieski, bo Wojan lubi niebieski kolor. Także albo zrobię też dwukolorowy, jasno-niebieski, ciemno-niebieski, albo po prostu zrobię jasno-niebieski, tak myślałam. I gdzieniegdzie damy ciemno-niebieski, to tak się, wiecie, zrobi. No zobaczymy, jak spadło mi. No i tą końcówkę sobie wzięłam tylko do pączków, bo bardzo długo mi jej brakowało. I zamówiłam wojanowskie figurki. Znaczy to jest na tylko wydruk, a po to właśnie kupiłam masę cukrową, że wiecie, ja mam ten, bo to można i na wodę, a ja mam klej spożywczy, więc po prostu na kleju spożywczym to przyklejam do masy cukrowej. No i to muszę parę dni czekać, żeby mi wyschło. No, bo ja kupuję na tym opłatek, ale taki mocniejszy on jest. Myślę, że będzie ładny. No nie, no fajny, spoko wydruk. Także mamy Igor 6 lat, no i Wojan Team. No i to wszystko będę wycinać i dawać na rozwałkowaną masę cukrową, żeby to, wiecie, po prostu było jako figurki, żeby stać. I to. I tylko to sobie wytnę i nie będę nic z tym robić, bo to dam na tynk po prostu bezpośrednio. Żeby tak było, wiecie, z przodu.
No, także takie coś wymyśliłam sobie. No i tyle w sumie. Idę rozpakować zakupy i jak to sobota idę robić pranie, bo jak widzicie, ja cały czas chodzę w tych bluzach i jest mi dobrze. Znaczy teraz sobie ją ściągnę, bo w domu mam ciepło, a już dzisiaj raczej nigdzie nie wychodzimy. I dam sobie ją do prania. I tą zieloną też mam do prania, jeszcze tylko mi jasna została. Ale widzicie? Taki mam ruch. No. W ogóle powiem wam szczerze, że od jakiegoś czasu już się lepiej czuję. W takiej sensie, że powoli właśnie jak ta waga mi spadła, lepiej mi się chodzi. No co was będę oszukiwać, wiecie, kiedyś to było tak, że przyjechaliśmy, już mi się nic nie chciało, nie chciało mi się iść i w ogóle, a tutaj wiecie, przyjdziemy, załatwimy, pójdę na górę do domu, zostawimy rzeczy i idziemy dalej na nogach do sklepu, także to jest ten plus. Ale będę zaraz robić zupę grzać. Aha, bo pan jeszcze je. Proszę, pan, widzicie, już trzeba sprzątać. Nageciki, frytki do kańcza i nasze... Ja chyba będę zbierać te figurki, wiecie? Pokaż. Właśnie, ostatnio śmiałam się do Marzenki. Wysłałam jej wiadomość, no bo właśnie z Marzenką jesteśmy takie... Chociaż ja też z Paulinką wcześniej już śmiałam się, że Marzenka tak naprawdę doszła do mnie, bo z Paulinką już wcześniej właśnie jeśli chodzi o Koreę i te ciasteczka koreańskie. I ostatnio byliśmy... Co Jarkowi kupowałam? Kurtkę kupowaliśmy. No ja kupowałam. No Jarek sobie kupował, ja mu wybrałam po prostu jako dobra żona. I w TK Maxie... Czy ja to wybrałam tylko dlatego, że to jest... Nie wiem właśnie, czy japońskie, czy Hatakosen, czy koreańskie. Mam nadzieję, że koreańskie, ale takie wiecie właśnie <laughs> ciasteczkowe i dlatego to tylko kupiłam. I to tak na razie siedzi, wiecie o co chodzi. Nie pokazywałam wam, bo zostawiałam w torebce i sobie zapomniałam. Mam nadzieję, że któryś z panów z moich seriali to pił kiedyś. Chora głowa. Powiem wam szczerze, Jezu, znów to mam, widzicie, bo jest dość przylegające. I tak zamiast się wziąć do roboty, przyznaję się, od pół godziny teraz siedzę i wam montowałam film po prostu. Więc siedziałam, no widzicie, bo ja zawsze, jeśli mam w rękach, jak nagrywam, jeśli w rękach mam mojego pena, to znaczy, że wam montuję, bo ja zawsze przy tym penie montuję. I stwierdziłam, że jest bardzo długi vlog, także resztę już będziecie widzieć w następnym vlogu. Czyli zobaczymy jutro pewnie ten deser proteinowy. Znaczy, może jutro będę robić po prostu. A wy zobaczycie w kolejnym vlogu, to już będzie w tygodniu, myślę. To co? Do zobaczenia. Buziaki i...
Pa.
Teraz nagrywam.
<laughs>
A ty kogo syn jesteś?
Mamusi, pa.